Hej kochani widzowie, zapraszam na kolejny film. Kilka miesięcy temu wpadł mi do głowy pewien pomysł, a teraz zobaczcie, jak udało się go zrealizować. Premiera filmu w stylu Harley-Davidson. Jesteśmy w Krakowie, na Opolskiej, pod Harley'em, a o szczegółach opowiem Wam za chwilę.
Hej. Hej. Tomek też przyjechał. No, cześć. Cześć Jerzy. Udało się.
Witam, tak, tak, spoko.
<laughs> Cześć.
Cześć, Marcin jestem.
Cześć Edi, hej.
I w kilku słowach wyjaśnienia, kilka miesięcy temu pojawił mi się pomysł, że jeżeli będzie premiera filmu The Bikeriders, to najlepiej byłoby pojechać na nią na Harley'ach, na motocyklach. I skontaktowałem się z Moniką z salonu Harley'a właśnie na Opolskiej w Krakowie, która zorganizowała całe to wydarzenie i zaprosiła pasjonatów marki.
Lecim tam, nie?
Zapraszam Was do oglądnięcia naszej przejażdżki grupą do kina. Ciekaw jestem, czy zgadniecie, wjechaliśmy do środka, czy nie wjechaliśmy do środka. A dodatkowo jeszcze powiem, że nic nie powiem na temat filmu, poza tym, że nie jest do końca wesoły i poza tym, że wspaniale słychać na nim dźwięki silników motocykli Harley-Davidson. I dlatego teraz ja się wyciszam i zapraszam na naszą przejażdżkę. A jeżeli chcecie brać udział w takich wydarzeniach, to oczywiście śledźcie stronę Harley-Davidson Kraków i nasz kanał Edi na motocyklu. Dominikowi dziękuję z Chicano podkreślnik P L za dodatkowe ujęcia z kamery, którymi możemy się cieszyć w filmie. Pozdrowienia!
Czadowo. Fajnie słychać. <laughs> Lub. Wjeżdżamy tam, Dominik, przez to przejście, wiesz.
Ale wjeżdżamy do środka?
Ja tu jestem. O. I elegancko, i tu. I stoi. Jesteśmy w najlepszym miejscu. <laughs>
Bo to było dogadane, to już teraz spółka można wjechać.
Tak, tak, można było.
Przyjechaliśmy ze znajomymi na powtórkę filmu Barbie.
Wyłączyłeś w połowie.
Proszę, tutaj jest sprawca zamieszania. Kaziu, pomachaj.
Zaczekaj. To zróbmy to tak, od początku zacznijmy, dobra? Pomacham.
<laughs>
Teraz wychodzę z kadru.
Tak, i ból. Jeźdźcy apokalipsy.
To ja jeszcze skręcam przed seansem.
I w oczekiwaniu na seans, jeżeli chodzi o sam film, to polecam, warto go obejrzeć. I to tyle na dzisiaj. Dziękuję. Jeżeli filmik się podobał, proszę o subskrypcję, łapkę w górę, a w komentarzach napiszcie, czy Wam też ten film się spodobał. Pozdrawiam.